My politycy mamy niestety taką wadę, taką cechę, że czasem nam się gdzieś wydaje i gdzieś gubimy to po drodze, że ta Warszawa, ten Sejm, w którym jesteśmy non-stop, te telewizje ciągle powtarzające się w kółko i my ciągle jesteśmy w swoim własnym gronie. I ja dlatego tak dużo jeżdżę po Polsce, bo to nie tylko z powodu kampanii wyborczej. Jeśli prześledzicie moją drogę, chętnie mogą zajrzeć na Facebooka, to widać, że ta podróż moja i moich kolegów, koleżanek, kolegów trwa już wiele lat. Od 3 lat jestem codziennie w innym mieście, w innym miejscu, rozmawiam z ludźmi, dlatego że ja uważam, że tak naprawdę prawdziwa demokracja i prawdziwe ludzkie życie toczy się tu, a nie tam jednak. My jesteśmy trochę jak w takim szklanym akwarium wyizolowani w tej Warszawie i czasem przyczyną chyba naszych klęsk politycznych, różnych klęsk polityków jest to, że gdzieś gubimy tą rozmowę ze zwykłymi ludźmi. Ja dlatego bardzo lubię przyjeżdżać na tego typu spotkania, sprawiają mi one przyjemność, ponieważ wysłuchuję Państwa opinii. I o takie opinie będę też Państwa dzisiaj prosił. Śmieję się, czasem ludziom mówię na spotkaniach taką rzecz, że prawdopodobnie jestem jedynym gościem w Polsce, który wie na pewno, że nie chce zostać ministrem zdrowia więcej. <laughs> Reszta się o te stanowiska ubiega, walczy, konkuruje. Ja wiem na pewno, że ja nie chcę zostać ministrem zdrowia. To bardzo trudne 4 lata w życiu, dlatego że minister zdrowia to jest taka specyficzna funkcja, ponieważ każda decyzja ministra zdrowia de facto dotyka każdego obywatela. Tak czy inaczej, ale w jakiś sposób dotyka. Dlatego, że każda decyzja, właściwie każdy z nas ma w rodzinie, wśród bliskich, znajomych, przyjaciół kogoś chorego, czasem kogoś bardzo ciężko chorego i w związku z tym każda decyzja ministra zdrowia dotyka każdego Polaka. No, minister obrony narodowej zajmuje się wojskiem, kupuje działa, armaty i sprzęt, no i generalnie zajmuje się jakąś częścią życia publicznego. No, nie wiem, minister nauki zajmuje się studentami, nauką, profesorami, ekspertami itd. Minister zdrowia de facto każda decyzja dotyka 38 milionów Polaków i co ciekawe, 38 milionów Polaków, każdy z osobna wie, jak naprawić system ochrony zdrowia. O tym się też przekonałem, że każdy Polak wie, jak system ochrony zdrowia naprawić, ale oczywiście to nie jest proste zadanie, dlatego że ten system jest bardzo, bardzo skomplikowany. Minister zdrowia zajmuje się kilkoma takimi głównymi, bo ludzie myślą, że minister zdrowia zarządza w ogóle szpitalami. Czy Państwo wiecie, iloma instytucjami nadzoruje, ile jest szpitali w Polsce? Ktoś wie? 1000. Około 1000. Iloma w sposób taki bezpośredni nadzoruje instytutami, szpitalami, ile takich instytutów ma pod sobą minister zdrowia? 16. Ludzie tego nie wiedzą w ogóle. Bo czyje są szpitale? Szpitale są starostów powiatowych, szpitale są marszałka województwa, szpitale są Akademii Medycznych, czy Uniwersytetów Medycznych, szpitale są ministra obrony narodowej, szpitale są ministra spraw wewnętrznych, a minister zdrowia tym wszystkim zarządza, za wszystko odpowiada 24 na dobę, nie mając wpływu de facto na funkcjonowanie tego szpitala. Co jest ciekawostką, ludzie tego w ogóle nie wiedzą.
Dlatego, że jeżeli starosta jest właścicielem szpitala, to jest organem nadzorującym i de facto on zatrudnia, zwalnia, on pod nim jest dyrektor, minister zdrowia może tylko sugerować, a jest oczekiwanie od ministra zdrowia realnego działania i wpływania na te szpitale. Ale wracam do rzeczy, czym się zajmuje minister zdrowia. Jakby najtrudniejszą częścią, wbrew temu, co się myśli, pracy ministra zdrowia, to jest prowadzenie procesu refundacji. Nie wiem, czy pamiętacie taką ustawę refundacyjną, ona wywołała takie wielkie emocje w społeczeństwie, wśród lekarzy. Ta ustawa powodowała to, że leki w Polsce stawały się coraz tańsze. Ja Państwu wytłumaczę, jak to się działo. Ale kosztowało to bardzo wiele różnych emocji. Bo jak wiecie, Państwo wiecie, koncerny farmaceutyczne to jest potężna branża finansowa. Mówi się, że to jest największa branża finansowa w świecie, no a na pewno jest na podium, czyli w pierwszej trójce. Czyli dysponują potężnymi środkami finansowymi, potężnymi metodami lobbingu, nacisku, wpływu itd., itd. No, minister zdrowia siada z tymi koncernami i generalnie musi z nimi negocjować ceny leków. I polega to na tym, że minister zdrowia negocjuje z wieloma różnymi koncernami na niższą możliwą cenę leku dla Polaków. Potem te koncerny mogą między sobą konkurować. Jak ktoś ma lepszą ofertę, to przychodzi i w takim bardzo trudnym procesie, pilnowanym bardzo przez służby specjalne, taki lek trafia albo nie trafia na listę refundacyjną. Ale najgorsza sytuacja wydarzyć się może wtedy, jeżeli minister zdrowia jest zideologizowany, czyli jeżeli ministrowi zdrowia przyświeca inna myśl niż tylko merytoryczna. I zaraz Państwu powiem, do czego zmierzam. Dlatego, że minister zdrowia musi się kierować encyklopedią, a niekoniecznie encykliką. Dam Państwu taki przykład. Jednym z najtrudniejszych negocjacji, jakie prowadziliśmy w resorcie zdrowia, były negocjacje dotyczące leku dla dzieci po przeszczepach. Są takie sytuacje, w którym dziecko musi mieć przeszczepioną nerkę, wątrobę, bardzo trudne sytuacje dla dzieci. I jeśli tak jest, to ci pacjenci muszą otrzymywać pewien syrop, nie będę wymieniał jego nazwy. I to były najtrudniejsze negocjacje dlatego, że mamy monopolistyczny rynek, bardzo wąska specjalizacja, ogromne koszty tego leku i udało się ten lek wynegocjować do ceny 3,20. Czyli rodzice tych dzieci, nie dość, że dzieciaki bardzo ciężko chore, czasem śmiertelnie chore, ogromne wydatki, no bo trzeba z tym dzieckiem jeździć po szpitalach, lekarzach, rehabilitacji i tak dalej, no dostali lek za 3,20. No i teraz już przechodzę do czystej polityki. Minister Radziwiłł, kiedy objął gabinet ministra zdrowia po nas, podjął taką decyzję, że rozpocznie walkę z pewną tabletką. On rozpoczął walkę z tabletką dzień po. Mówię o antykoncepcji awaryjnej. 6 miesięcy się minister Radziwiłł ganiał z tabletką dzień po Sejmie, bo jego celem było to, żeby w przeciwieństwie do mnie wprowadzić tę tabletkę na receptę. My podjęliśmy decyzję, że ta tabletka, tak jak w całej Europie, przebadana, bezpieczna, sprawdzona, będzie dostępna dla Polaków bez recepty. Bo Ja uznaję taką zasadę, że dobre państwo to jest takie państwo, które nie jest państwem nakazowo-rozdawczym, tylko to jest dobre państwo jest państwem wolności ludzi. Ludzie podejmują decyzję o tym, jak chcą żyć, a nie państwo za nich podejmuje decyzję, jak powinni żyć. Ja tak rozumiem państwo i takie państwo chcę budować, takie państwo będę budował. Więc wracając do tego Radziwiłła. No, Radziwiłł ganiał się z tą tabletką przez 6 miesięcy po Sejmie, żeby ją wprowadzić za wszelką cenę na receptę. No udało się. Przegłosowali pewnie jak zwykle nocą, już nie pamiętam, ale prawdopodobnie jak zwykle druga, trzecia w nocy, bo oni tak lubią głosować. Przegłosowane, że tabletka idzie na receptę. Ale w tym samym czasie, dokładnie ten syrop, od którego zacząłem rozmowę, przez to, że minister zajmował się ideologicznym projektem wprowadzenia tabletki dzień po z powrotem na receptę, zgadnijcie Państwo, ile kosztuje do dzisiaj ten syrop, ile kosztuje. Poruszam ten temat na komisjach zdrowia, w telewizji, w gazetach, wszędzie gdzie jestem. Ten lek kosztuje dzisiaj dla rodziców 920 zł. 920 zł miesięcznie. Szanowni Państwo, pokazuję Państwu, na czym polega, czym powinna różnić się praca ministra zdrowia, znaczy rozumienia państwa w ujęciu ministra zdrowia. Ponieważ ja rozumiałem swoją rolę jako ministra zdrowia, że jestem przedstawicielem pacjentów w rządzie. Tak to rozumiałem, tak, z taką myślą szedłem do rządu. Dlatego miałem takie kłopoty z lekarzami, z pielęgniarkami, oni tam obtukiwali, no nikt inny jak wasz Jurek Douglas przyjeżdżał do mnie, krzyczał na mnie tam w tym ministerstwie, że to, że tamto, że siamto. Ale ja tak rozumiałem swoją rolę, że ja muszę reprezentować pacjentów, czyli stawać naprzeciw lekarzy, nie to, żeby z nimi walczyć, tylko po prostu robić wszystko, żeby tym pacjentom jakby było lepiej w tym trudnym całym systemie. A minister Radziwiłł zajął się ideologią. I w tym czasie, kiedy walczył z tabletką dzień po, choć nie ma żadnego powodu, żeby z nią walczyć, poleciały inne leki. I dzisiaj mamy tego efekty. Kolejna sprawa, którą chciałem z Państwem poruszyć, to jest taki projekt, mój projekt życia, z którego jestem najbardziej dumny, jakby z projektu, który przeprowadziłem, to jest projekt in vitro. Nie wiem, czy Państwo wiecie, w roku 2010 dr Edwards, to jest wynalazca, twórca metody in vitro, on otrzymał w 2010 roku Nagrodę Nobla za wynalezienie tej metody. A w Polsce w roku 2019, jestem tego świadkiem, więc nie powtarzam czyichś opinii, tylko słyszałem to na własne uszy, mówi się z mównicy sejmowej, czy mówi się w mediach publicznych, w mediach, w ogóle w mediach, mówi się o tym, że dzieci z in vitro mają szramę. Rozumiecie Państwo absurd sytuacji, miejsca i czasu, w którym się znajduje nasze państwo. Z programu in vitro, który osobiście podpisywałem, urodziło się, uwaga, 21,5 tysiąca dzieci. Czyli 21,5 tysiąca Szczęśliwych rodzin. 21,5 tysiąca ludzi borykających się z problemem niepłodności. Takich ludzi w Polsce jest 2 miliony. Czyli ludzi, którzy walczą z problemem niepłodności. I przecież oni tak naprawdę najbardziej ze wszystkich chcą to dziecko, skoro tak strasznie o nie walczą, leczą się, kobiety przechodzą gehennę w tym procesie diagnozowania przyczyn niepłodności. I państwo i nauka może im zaoferować pomoc w postaci in vitro. No to ja jestem zwolennikiem takiego państwa, które nie narzuca ludziom, co mają robić, tylko umożliwia ludziom lepsze i łatwiejsze życie. Dobrze, my nie mówiliśmy nikomu, że masz iść zrobić in vitro. My mówiliśmy, że jeżeli twoje wartości ci nie przeszkadzają, że jeżeli jest to zgodne z twoją moralnością, wartościami, wiarą, katolicyzmem, to po prostu państwo umożliwia ci zrobienie in vitro. Jeżeli to jest niezgodne z twoim myśleniem, to po prostu tego nie robisz. Podobnie jak z tabletką dzień po. No, szanowni Państwo, pierwsza decyzja ministra zdrowia z decyzji poważnych, ministra Radziwiłła, to była likwidacja programu in vitro. Ja się zastanawiam, czym trzeba się kierować, żeby zabrać ludziom możliwość korzystania z programu in vitro. Znaczy, ja nie widzę dobra w tym ruchu. Nie wiem, czy Państwo mnie rozumiecie. Ja nie czuję dobrej intencji w zabraniu ludziom tej możliwości, bo przecież nikt nikogo do niczego nie zmusza. Ja robię takie testy. Nie martwcie się Państwo, kamery są ustawione na mnie, nie na Was. Zróbmy głosowanie, to robię głosowanie takie wśród młodych ludzi, starszych ludzi. Tu mamy cały przekrój jakby wiekowy i społeczny, dużo ludzi na sali. Kto z Państwa uważa, że państwo powinno ludziom umożliwić korzystanie z programu in vitro z założeniem takim, że ci, którzy dla nich jest to niezgodne, przekracza ich wartości, nie muszą z tego korzystać. Kto z Państwa uważa, że in vitro powinno być dostępne dla ludzi? Podnieście rękę do góry. Zobaczcie, las rąk, las rąk. A kto z Państwa uważa, że in vitro nie powinno być dostępne w trybie programu rządowego? Jest taka osoba? Nie ma, że jest. Jedna osoba, dwie, super, trzy. Ale jest zdecydowana mniejszość i jest to dla mnie jakaś informacja wywieziona także ze Szczecinka.
Miasto z wizją.pl. To dla Was zmieniamy Szczecinek. www.miastozwizją.pl.